Dzień dobry, Jurek Tyc, Stowarzyszenie Kursk. Dzisiaj, 16 lipca, rozpoczynamy wycieczki śladem pierwszej Dywizji Piechoty im. Tadeusza Kościuszki. Jesteśmy w Federacji Rosyjskiej, stacja kolejowa Diwowo. Dokładnie w to miejsce pociągami w 1943 roku nasi żołnierze przyjeżdżali z terenu całego Związku Radzieckiego. I także z tej stacji wyjeżdżali na front. Za mną budynek stacji, w tą stronę, w tą stronę Oka. Zaraz tam pojedziemy, tam znajdowała się przeprawa przez rzekę do Sielc. Nasza organizacja Kursk podejmuje starania, aby naszych żołnierzy upamiętnić tutaj w miejscowości Diwowo. Jak widzicie, na budynku dworca znajdują się tablice pamiątkowe. Jest też miejsce na naszą tablicę. Jestem przekonany, że władze miejscowości odniosą się przychylnie do naszej propozycji i za jakiś czas zawiesi tu tablica, na której można będzie przeczytać: stąd poszli na wojnę polscy żołnierze. Dojechaliśmy do rzeki Oki. Sławik już jest, jak widać. Dokładnie w tym miejscu w czasie II wojny światowej znajdowała się przeprawa. Tutaj przyjeżdżali nasi żołnierze i przeprawiali się na drugą stronę. Tam znajdują się Sielce, tam znajduje się sztab, tam sformowała się nasza polska dywizja.